Siema, z tej strony Fiflok. To ja chciałbym wam tylko powiedzieć, że abyście wbijali do kanału Bitsu 936, bo on mi zrobił właśnie awatar, zrobił mi banery też, naprawdę spoko, robotę odwalił i abyście tam wbijali, bo naprawdę spoko. Gość tam nagrywa Uncharted i no i mam nadzieję, że wam się spodoba. Tam też link w opisie. Co do następnego filmu, to miałem film, ale niestety się zawaliło. Podczas montażu coś się właśnie odwaliło i no i mam pytanie, czy nie zrobić teraz tak po prostu z powtórki GoTV, bo na przykład na serię spoko był mecz, to był na Inferno turniejowy, także no napiszcie, co tam sądzicie i no i cześć.